Witamy w Flatlift, gdzie rewolucjonizujemy Twoją domową rozrywkę. Pożegnaj się z tradycyjnymi uchwytami do telewizorów i odkryj nasz innowacyjny sufitowy podnośnik telewizora ze funkcją obrotu. To jest idealne rozwiązanie, aby zaoszczędzić miejsce i nadać Twojemu domowi nowoczesny wygląd. Nasza oferta obejmuje teraz uchwyty specjalnie dla dużych ekranów, idealne dla telewizorów powyżej dziewięćdziesięciu ośmiu cali. Wyobraź sobie, że przekształcasz swój salon w prawdziwe domowe kino. W Flatlift oferujemy innowacyjne uchwyty sufitowe do telewizorów od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu ośmiu cali. Nasze regulowane uchwyty są proste w instalacji i obsłudze, co pozwala dostosować wysokość telewizora do Twoich potrzeb. I dyskretnie schowaj go w suficie po użyciu. Od ponad piętnastu lat niemiecka firma Flatlift symbolizuje innowacje w dziedzinie elektroniki użytkowej. Nasze produkty są synonimem jakości, bezpieczeństwa i niezawodności, spełniając najbardziej rygorystyczne europejskie normy. Wybierz Flatlift dla niezrównanego doświadczenia telewizyjnego, gdzie jakość spotyka innowacje. Odwiedź flatlift kropka com, aby uzyskać więcej informacji. I przekształć swój salon już dzisiaj.